Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku odcinek przełomowy, no bo będzie o przełomie roku 23 i 24. Z tej strony Snow i tak jak już powiedziałem, dzisiaj sobie powiemy ogólnie o zmianach, jeśli chodzi o rok, tak? Co ja myślę, co może się stać. Powiemy trochę też o kanale, o mnie, ale też będę się odnosił tutaj ogólnie do gry Rise of Kingdoms, trochę o tej mojej pozycji. Ostatnio wydaje mi się dosyć mało o tym powiedziałem, więc dzisiaj pozwolę sobie na taki odcinek, gdzie będę opowiadał o tym trochę więcej. Zacznę od tego, co może Was mniej interesować, czyli ogólnie o kanał, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chcecie sobie przewinąć, gdzie będę mówił trochę więcej o Rise of Kingdoms, to będzie jak zwykle te time codes, tak, czyli możecie sobie gdzieś tam przesunąć dalej i zobaczycie sobie, gdzie będę mówił już tylko o Rise of Kingdoms. Natomiast to jest też taki fajny moment dla mnie i w ogóle ten odcinek miał się ukazać oczywiście wcześniej, ale wiecie, najpierw było te Ceroli nowe, teraz Herman wyszedł, w ogóle wielkie dzięki, bo naprawdę odcinek o Hermanie się bardzo fajnie obejrzał, także jestem z niego bardzo zadowolony. I no i cóż, i musiałem ten odcinek przełożyć, ale może to nawet i dobrze. Także jeśli chodzi ogólnie o kanał, o Snow Gaming, to myślę, że ten rok 2023 był naprawdę niesamowity.
Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy.
Tu się mnóstwo działo i to był taki pierwszy pełny rok, gdzie kanał prowadziłem, bo go tam powiedzmy tak zacząłem robić w okolicach września, tak, jeszcze wcześniejszego roku, 2023 już praktycznie prowadziłem go cały czas i naprawdę powiem Wam, że to jest niesamowite, są dla mnie doświadczenia i wielkie dzięki, naprawdę wielkie dzięki olbrzymie dla wszystkich oglądających, dla wszystkich subskrybujących, dla wszystkich wspierających, którzy mają dla mnie furę po prostu wyrozumiałości i jestem naprawdę super z wami, bo to, że cały czas jesteście i że cały czas jakichś tych wspierających mam, to jest dla mnie czasem naprawdę niesamowite, kiedy sobie pomyślę, jakim ja jestem tutaj, wiecie, twórcą internetowym, że ktoś cały czas chce mnie wspierać, to jest dla mnie naprawdę niesamowite, także olbrzymie dzięki dla wszystkich, którzy są ze mną i którzy mają do mnie cierpliwość w ogóle, bo myślę, że tej cierpliwości tutaj trzeba było dużo, tak? Bo ten rok, który zszedł, ja przede wszystkim się cieszę z umiejętności. To jest taki rok w ogóle w moim życiu, w którym się nauczyłem bardzo dużo. Tak, wiecie, ja już mam swoje lata, 36 i dla mnie nauka czegoś nowego to nie jest takie coś, co ja robię cały czas, tak? Ja bardzo dużo idę gdzieś tam na tym doświadczeniu, które już miałem wcześniej. W tym roku naprawdę się nauczyłem mnóstwo o nagrywaniu, o wiecie, o montażu, o edycji grafiki i cały czas gdzieś tam w tym jestem, cały czas staram się, żeby się tych rzeczy uczyć.
No i wiecie, ja po prostu chcę, żeby te filmiki moje były lepsze, tak? I tak jak mówię, to nie jest moja praca, tak? Ja mam swoją, wiecie, pracę, rodzinę, różne rzeczy i muszę też o tym czasem pomyśleć. No i to po prostu też sprawia, że nie mam aż tak dużo czasu. A to, że umiem pewne rzeczy robić, <laughs> sprawia, że one mi zajmują po prostu też więcej czasu, bo sobie wyobrażacie, kiedyś ja nagrałem sobie filmik na telefonie, co mi zabrało jakieś, nie wiem, 15 minut bez żadnego scenariusza i od razu wrzucałem to na sieć i praktycznie cała obróbka moja to trwała może 20 minut, tak? No i miałem z tym, byłem w porządku, bo sobie stwierdziłem, a ja i tak nie umiem tego robić inaczej, więc robię tak, jak umiem. Natomiast dzisiaj już mi jest trochę głupio robić w ten sposób, no bo wiecie, raz, że widownia jest większa, dwa, że ja już wiem, jak zrobić to porządnie i głupio mi jest robić to na odwal się, więc finał jest taki, że zajmuje mi to więcej czasu, a jak to mi zajmuje więcej czasu, no to po prostu nie jestem w stanie produkować aż tyle, co kiedyś produkowałem. Ja pamiętam takie czasy, że wiecie, dla mnie wrzucanie dwóch filmików dziennie to było nic nadzwyczajnego. Dzisiaj jak sobie o tym pomyślę, to wow. Także trochę jest ta ewolucja. Mam nadzieję, że nie jest to jakiś taki olbrzymi problem. Natomiast no nie chcę wrzucać takich filmików zupełnie byle jakich. Niektóre formaty się nie pojawiają teraz nie ze względu na to, że ja ich nie chcę, czy mi się nie podobają. Na przykład, nie wiem, historia pewnego gracza, cały czas nad nią pracuję, bo ja chcę, żeby ona weszła, ale w takiej fajnej formie, nie? Żeby się to fajnie oglądało, żeby to nie było tylko po prostu gościu, tak jak teraz, nie? Stoję i mówię przed swoim miastem przez 30 minut, tylko żeby tam się pojawiało coś ciekawszego, żeby tam w ogóle była jakaś akcja, czy coś w tym stylu. No a oczywiście to jest dosyć trudne, także staram się gdzieś tam ten swój warsztat po prostu ulepszać i mam nadzieję, że tak będzie dalej. I wydaje mi się, że to raczej idzie w tą stronę, przynajmniej, bo ja chcę też robić te rzeczy, które mi sprawiają satysfakcję, bo wiecie, jak ja będę robił rzeczy na siłę, tylko po to, żeby robić, a nie będą mnie one cieszyły, będę wiedział, że to jest dziadowskie, to wy to też odczujecie, że to jest beznadziejne, nie? Że ktoś to robi na siłę i tak naprawdę tego nie chce. A ja teraz mam coś takiego, że wolę chyba robić filmiki nawet rzadziej czasem, wypuścić jeden na 2, 3 dni, ale wypuścić jakiś taki fajny film, nie? Żeby on był fajnie zrobiony, gdzieś tam fajnie zmontowany. Oczywiście to nie będzie jakieś tam mistrzostwo świata, no bo i tak nie będę miał na to czasu, ale mam nadzieję, że będzie to trochę, trochę lepiej. Także tak się będę starał przynajmniej, ale absolutnie nie obrażam się na te formaty, które sobie kiedyś zacząłem i chciałbym naprawdę bardzo do nich wrócić. Tylko tutaj też kwestia jest po prostu czasu, który mogę poświęcić, a wiecie, no, można przez rok tak żyć, że się, wiecie, śpi przez 4-5 godzin dziennie, ale ciężko to utrzymać na bardzo długim dystansie, tak? Więc ja też po prostu czasem potrzebuję sobie odpocząć, nie? Ja czasem potrzebuję porobić inne rzeczy, a ten kanał, mimo że to jest taki mały kanalik, to dla mnie to jest naprawdę osobiście dużo, bo dla mnie ilość, wiecie, rozmów, ilość edycji, ilość pracy poza jeszcze normalną pracą, którą mam, tak, i wszystkimi innymi rzeczami, to jest dla mnie naprawdę bardzo dużo, więc tutaj proszę o dużo wyrozumiałości. Także od razu mówię, tak, cały czas ten kanał to jest takie trochę jednak moje hobby, tak? Hobby, na którym zarabiam i to jest też niesamowite i wielkie dzięki za to. Ale jednak tak i staram się, żeby to było coś takiego, co rzeczywiście, wiecie, sprawia mi frajdę, a nie jest tylko takim wyrabianiem, taką chałturą po prostu, którą miałbym tutaj robić. Więc jeżeli jakieś życzenia do mnie na ten rok, to przede wszystkim czasu, moi drodzy, bo czasu mi tutaj bardzo często brakuje. Czasu właśnie na montowanie, czasu na edycję, czasu na rozmowę. Ja bym naprawdę bardzo chętnie tutaj z każdą osobą, która mi wysyła wiadomość, czy tutaj, czy w komentarzach, czy na Discordzie. Naprawdę, ja jakbym miał ten czas, to bym chętnie z każdym porozmawiał, ale czasem też, wiecie, warto wyjść gdzieś na dwór, iść na spacer, nie wiem, pojeździć na rowerze, zobaczyć jakiś film, tak, żeby to nie było tak, że to, wiecie, tylko jedno i to samo, bo nie chcę się jakby wypalić z tego, tak? Tak samo jak nie chcę się wypalić z Rise of Kingdoms, tak samo nie chcę się wypalić tutaj, bo myślę, że to nie będzie w ogóle służyło, tak? Że będę jechał na jakimś takim, wiecie, piątym, szóstym biegu cały czas, a po 2 miesiącach się totalnie wypalę, tak? Więc wydaje mi się, że to nie będzie wcale dobrze. Okej. Natomiast teraz przejdę do tej części, w której będę mówił więcej o Rise of Kingdoms, też o moim Rise of Kingdoms. Więc czego ja bym sobie życzył w moim Rise of Kingdoms? Ja na przykład bardzo się cieszę, bo wiecie, tutaj u nas była duża migracja, dużo graczy od nas odeszło i jesteśmy takim dużo mniejszym królestwem, tak? Wiele osób powie Dead Kingdom, o Snow, co ty tam sobie siedzisz na jakimś martwym królestwie i coś tam, jesteś w ogóle słabym graczem. I wiecie, jak ja się tym strasznie w ogóle, mnie to nic nie obchodzi, bo szczerze ja uważam, że to jest bardzo dobre, jeżeli sobie dostosowujemy właśnie miejsce, w którym jesteśmy, do tego, jak chcemy grać. A ja teraz na przykład potrzebuję przerwy i się bardzo cieszę, że moje królestwo też gdzieś tam naturalnie sobie jakąś taką przerwę zrobi, tak? No bo myśmy weszli do tego Acidu i mieliśmy dużo graczy i było naprawdę takie dosyć napięte tempo. A wydaje mi się, że teraz żeśmy mocno zeszli z tego dużego tempa i mi to zupełnie nie przeszkadza. Dlatego ja mówiłem, że nie będę migrował z 7.1, że nie chcę wchodzić właśnie w takie królestwo, gdzie jest dosyć duża napinka, bo dla mnie to jest po prostu dobre. Ja potrzebuję jakiegoś odpoczynku. Zobaczymy, jak z tym w ogóle będzie, tak? Ale ja się w takich królestwach po prostu dobrze czuję, także dla mnie to nie jest problem, że gdzieś tam będziemy odbudowywać, że gdzieś tam mamy mniejszą aktywność, bo tak jak mówię, dla mnie to jest w ogóle spoko. Czego bym sobie w ogóle życzył w Rise of Kingdoms i co może moim zdaniem się zmienić w 2024 roku, to jest podejście w ogóle do gry, jeśli chodzi o ekwipunek. Wydaje mi się, że te zmiany, które weszły teraz, głównie zmiany związane właśnie z tymi kultowymi atrybutami, ekwipunku mogą dużo namieszać w Rise of Kingdoms. O tym już mówiłem wam kiedyś i wydaje mi się, że naprawdę może tak być, że ten nowy ekwipunek sprawi, że będziemy walczyć mniejszą ilością marszy, bo różnica w ekwipunku zacznie za niedługo być bardzo, bardzo duża. To, co wam mówiłem, ja nie jestem w stanie pięciu ekwipunków zrobić na naprawdę świetnym poziomie. Zobaczcie, jak wygląda moja piechota. No, nie jest to nic specjalnego na konto gracza, który gra już tyle lat, co ja gram. Tak? Oczywiście ten ekwipunek łuczników, jeden i drugi, ma moim zdaniem solidny, tak? Te pozostałe to są takie, no, nie są najgorsze, ale ten trzeci łuczników to w ogóle jest nic specjalnego. To wiecie, to niektórzy mają taki ekwipunek gdzieś tam na KVK 2 czy KVK 3. Nie mówię wszyscy, ale spokojnie znajdą się tacy gracze, którzy będą mieli taki ekwipunek albo nawet i lepszy, więc uważam, że to nie jest nic specjalnego i właśnie to sprawia, i to, że ekwipunek w ogóle będzie miał, wydaje mi się, dużo większe znaczenie w 2024 roku, może sprawiać, że ja na przykład wybiorę grę mniejszą ilością marszy. I to mi się w ogóle bardzo podoba, tak, że na przykład głównie będę używał sobie dwóch marszy, ale kiedy będziemy atakować mocniej albo kiedy to będzie bardzo potrzebne, to mogę użyć czterech, tak? Jeszcze sobie użyję wtedy piechoty i kawalerii, a jak w ogóle będzie to bardzo potrzebne albo będzie nam bardzo dobrze szło, to sobie wyjdę pięcioma marszami. Więc tutaj właśnie wydaje mi się, że może być duża różnica i to jest też to, co ja bym sobie życzył, to życzyłbym sobie takiej drużyny, która okej, może wyjdzie mniejszą ilością nawet marszy, ale to będą takie marsze, którymi po prostu idziemy do spodu, czyli jak robimy tego bola, to już idziemy do przodu, a nie, że tylko wiecie, niby wychodzimy 50 marszami, ale tak naprawdę z tych 50 marszy to 45 głównie chce uciekać, a ja później zostaję w tym bolu sami, za każdym razem zostaję zniszczony, albo zostają 10 marszy, to i tak jest za mało, tak? Więc ja wolę, żeby w tych bolach było mniej marszy, ale żeby to były rzeczywiście marsze, które idą się tam bić i mogą iść do samego końca. I wydaje mi się, że nowy ekwipunek może to sprawić, tak? Bo ja na przykład mając taki ekwipunek, szczerze, jak ja wchodzę w bola, to mi to jest wszystko obojętne, ile jest przeciwników, bo ja koniec końców ten raport będę miał najczęściej dobry, czasem będę miał średni, no i czasem oczywiście będę miał słaby ten raport, ale ogólnie nie będzie to jakaś taka tragedia, dzięki temu, że właśnie mam dobry ekwipunek, tak? Natomiast jeżeli wejdę tymi pozostałymi moimi marszami, a już w ogóle Nebu na przykład, to wtedy rzeczywiście ten raport się robi często bardzo, bardzo zły na moją niekorzyść. Także ekwipunek jeszcze będzie teraz miał większe i większe i większe znaczenie. I wydaje mi się, że to będzie naprawdę bardzo duża zmiana, ale ja ogólnie tą zmianę lubię ze względu na to, że wiecie, że to jest takie planowane, tak? Że to nie jest tak jak te uzbrojenia. I w ogóle wydaje mi się też, że w Rise of Kingdoms będzie dużo mniej losowości, bo gdzieś tam chyba twórcy gry I się poklepali po czole i stwierdzili, że ta losowość, która była na przykład z uzbrojeniami albo z talentami w ekwipunku, to nie jest rzecz, której ludzie chcą. Że to po prostu okej, oni na tym zarabiają więcej kasy, ale tracą na tym dużą ilość graczy i ludzie tego po prostu nie chcą. I też mam nadzieję, że gdzieś tam pójdą w stronę takiego trochę uproszczenia tej gry, po to, żeby można, wiecie, większą uwagę zwrócić na tą społeczność Rise of Kingdoms, a nie tylko i wyłącznie, wiecie, tutaj robić rzeczy w mieście, które są totalnie niepotrzebne i tylko zabierają nam czas, jak na przykład, wiecie, te rozmówki z tymi dowódcami. Moim zdaniem to był fatalny pomysł, tak? Jeżeli coś, to fajnie by było, wiecie, pogadać z kimś czasem na czacie, właśnie sprawić, żebyśmy mieli jakiegoś takiego trochę więcej czasu, żeby tutaj pogadać z naszymi kolegami i koleżankami z drużyny, a nie po prostu cały czas tutaj musieli ciupać 50 systemów i 40 różnych rzeczy i wydarzeń, które są, bo nie jest to aż tak potrzebne, tak? Ja wiem, że niektórzy muszą być przebodźcowani i muszą mieć po prostu wiecznie cały czas coś do klikania. I okej, dobra. Natomiast fajnie by było, żeby niektóre rzeczy można było w ogóle sobie wyłączyć. Jakbym mógł wyłączyć tych dowódców, którzy mi się tutaj plątają pomiędzy tymi budynkami, to bym był super zadowolony. No bo szczerze, w ogóle mi to jest niepotrzebne, ja tego w ogóle nie używam. Także to też mam taką nadzieję. Wydaje mi się, że też już się zaczęło w 2023, o czym wcześniej też już mówiłem, ale już 2024 to moim zdaniem będzie taka bardzo mocna One Ally meta. Chodzi mi tutaj, że będzie tak jakby jeden sojusz meta, czyli jedna drużyna w jednym królestwie. Wydaje mi się, że to już jest bardzo mocno zarysowane w Rise of Kingdoms, tak? Że jeżeli mamy dwa sojusze w królestwie, to praktycznie takie mocne, tak? Chodzi mi, wiecie, normalne, dobre sojusze, to praktycznie jesteście w imperium. Imperium nikt nie chce być. I dwa, niektórzy, którzy mają tylko jeden sojusz, już też są blisko imperium, co kiedyś w ogóle było nieprawdopodobne, tak? Wydaje mi się, że ta gra w ogóle bardzo się zmienia, jeśli chodzi właśnie o siłę, o to, kto jest w imperium i o to, jakie mamy drużyny, tak? I wydaje mi się, że to jest w ogóle na plus, tak? Bo te królestwa, które, wiecie, miały tam po 6, 7 sojuszy, one się, wydaje mi się, chylą ku upadkowi i to jest ich koniec. Wydaje mi się, że 1365, czyli wiecie, JST, OG, oni teraz przegrywają KVK, to już jest chyba drugie z rzędu i takie, które nie było jakieś, wydaje mi się, super trudne. Wydaje mi się, że kiedyś by je wygrali bez problemu i tam na pewno będą duże pytania, czy by się właśnie gdzieś nie rozejść na jakieś kilka królestw i zrobić sobie z tego kilka sojuszy, bo przegrali z takimi królestwami. Oni przegrali KVK z królestwami, które miały praktycznie, głównie mają jeden mocny sojusz, ale ich było trzy takie królestwa kontra jedno JST i oni pokazali, że po prostu tej siły mają więcej, zostali zniszczeni. No i myślę, że to będzie taka lekcja i myślę, że wiele innych królestw pójdzie tą drogą, tak, że też zaczną kombinować, ok, może my też musimy coś zmienić, tym bardziej, że wiecie, jeżeli mają kilka tych sojuszów, no to praktycznie nie są w stanie zejść z imperium, a jak nie jesteś w stanie zejść z imperium, to praktycznie czekasz tylko, to jest takie wsteczne odliczanie, kiedy to królestwo się w jakiejś tam formie załamie. Nie jest naprawdę łatwo utrzymać królestwo, jeżeli nie jesteś w stanie po prostu spaść z imperium. Także myślę, że tutaj będzie bardzo ciekawie. I ja się w ogóle cieszę na to, że będzie też te mniej losowości, o którym mówiłem. Jeśli chodzi o ten rok, to jestem też bardzo ciekawy tego faceliftingu, który rok zapowiada i myślę, że tutaj możliwe, że będzie bardzo duża, wiecie, akcja reklamowa przy okazji. No bo Rise of Kingdoms wygląda tak, jak wygląda już od wielu, wielu lat, czyli wiecie, dla mnie to nie jest problem, bo ja nie jestem takim, wiecie, efekciarzem, że o dobra, tutaj się muszą na tych drzewkach listki poruszać, a w tej wodzie to po prostu ona powinna płynąć i tak dalej. Ale myślę, że niektóre osoby zwracają na to uwagę i szczególnie nowe osoby chcą, żeby, wiecie, po zainstalowaniu gry chcą, żeby ta gra ładnie wyglądała. Wcale to nie znaczy, że musi się więcej wieszać, bo wiecie, Call of Dragons dużo ładniej wygląda, a jest też dużo bardziej stabilny, więc wydaje mi się, że może tutaj być coś takiego, że przeniesie Lilith właśnie ten silnik z Call of Dragons i te ładniejsze efekty, że wiecie, będzie piękna trawka i tak dalej, i że to wszystko będzie bardzo ładnie wyglądało, przeniesione to zostanie na Rise of Kingdoms. To pewnie będzie im zajmie dosyć długo czasu, ale podejrzewam, że przy okazji, jak im to już wejdzie, to będzie naprawdę duża kampania reklamowa. Może przy okazji wrzucą też nową cywilizację, ale spodziewam się, że w 2024 Lilith naprawdę znowu pójdzie grubo z reklamami na Rise of Kingdoms. W zeszłym roku promowali mocno Call of Dragons. Call of Dragons spadło im z popularności. Nie jestem ciekawy, czy teraz właśnie na pewno będą próbowali ratować też Call of Dragons, ale tam wydaje mi się bardziej będą próbowali na zasadzie jakichś takich, wiecie, systemów w grze, żeby je poprawić. Natomiast myślę, że w Rise of Kingdoms będą próbowali właśnie ulepszyć grafikę, będą właśnie usuwać trochę tą losowość i będą robić takie rzeczy, które wydaje mi się, że będą w koniec końców też fajne dla wszystkich graczy, tak? Nie tylko dla tych największych wielorybów, ale po prostu dla wszystkich. Podejrzewam też, że oczywiście będzie nowy format KVK, ale też się spodziewam, że właśnie będzie dużo takich zmian jakby na wygląd i tego typu, ale niekoniecznie masz właśnie może nowe systemy z ekwipunkiem, z uzbrojeniami, bo chyba też zobaczyli, że ludzie tak naprawdę tego za bardzo nie chcą. Jeśli chodzi o jednostki, to myślę, że tutaj też może być bardzo ciekawie, bo jestem mega ciekawy, jak będzie wyglądała nowa kawaleria i czy tu będzie też duża zmiana, bo wiecie, 2023, jeszcze wcześniej 22, to były dla mnie takie lata, które były bardzo mocno, wiecie, wszystko pomieszane, że wszyscy dowódcy mieli wszystko. Zresztą to tak naprawdę zaczęło się już dosyć dużo wcześniej, natomiast jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, czy nie będzie powrotu do czegoś takiego, wiecie, papier, nożyce, kamień.
Na zasadzie naprawdę, że będzie się opłacało mieć te wszystkie jednostki. I właśnie pierwsze, co mamy, to jeśli chodzi o piechotę, mamy właśnie te obrażenia od rąbnięcia i to jest bardzo fajna rzecz i tak jak mówiłem, uważam, żeby było świetnie, gdyby to miała tylko piechota, gdyby to był taki atrybut piechoty, który by sprawiał, że dzięki temu piechota jest bardzo mocna, bardzo mocna, bardzo odporna i opłaca się nią też grać. I żeby to było coś takiego, że właśnie piechota tą kawalerię tymi właśnie obrażeniami jest w stanie zatrzymać, zniszczyć i tak dalej, i tak dalej. Z kolei łucznicy, których teraz widzimy, mają bardzo dużo obrażeń obszarowych i właśnie działają obszarowo i nawet są takim poniekąd supportem teraz, jak popatrzymy na tego nowego Hermana, to to jest praktycznie, wiecie, to jest, można by powiedzieć, nowy Trajan niemalże, jeśli chodzi o support, tak? Jeżeli chodzi o taką metę w supporcie, to wydaje mi się, że właśnie takim dowódcą może być Herman. Może to jest jakaś tam też przyszłość, właśnie te obszarowe obrażenia, te dodatki, które będą dawać łucznicy. Natomiast jeśli chodzi o kawalerię, to jak pomyślimy o Huo, jak pomyślimy o Newskim, to może oni będą mieli właśnie takie olbrzymie obrażenia na jedną jednostkę. Widzieliśmy w tym odcinku wcześniej, jak bardzo kawaleria jest w stanie zniszczyć na przykład Hermana, który dopiero co wyszedł do gry. I to też mogłoby być fajne, tak, żeby kawaleria znowu była taką jednostką, która jest bardzo szybka, która na przykład nie ma może tych obrażeń obszarowych, ale będzie miała olbrzymie za to obrażenia na jeden cel. I jeżeli ten jeden cel sobie znajdzie, to też może zrobić fajne raporty. I tutaj chodzi mi nie o to, żeby właśnie jedna jednostka była lepsza czy gorsza, bo kiedyś się tam mówiło, że te obszarowe są lepsze. Niekoniecznie, wiecie, jeżeli coś jest dobre, to i tak to ludzie po prostu będą lubić, tak? Jeżeli kawaleria będzie robiła świetne numery, nawet na ten jeden cel, bo po prostu ten jeden cel będą niszczyć niesamowicie. A jeżeli obrażenia od rąbnięcia piechoty będą też bardzo mocne, tak jak zresztą są już, tak? Bo to jest Liucze to w ogóle jest bardzo dobry dowódca, to naprawdę może to wszystko mieć bardzo fajny sens i bardzo fajne zastosowanie w Rise of Kingdoms. I mi nie chodzi o to, żeby jedna jednostka była lepsza, a druga była słabsza, tylko wręcz przeciwnie, chodzi mi, żeby wszystkie jednostki były dobre i wszystkie miały właśnie jakieś takie sobie swoje atrybuty, w których są niesamowicie dobre, ale też jakąś taką rzecz, w której są słabsze, tak, że można je też zaatakować w jakiś konkretny sposób i żeby każda jednostka coś takiego miała i wydaje mi się, że wtedy naprawdę jest szansa, że będzie nam się znowu fajnie grało. Jeśli chodzi o rally i garnizon, to myślę, że tutaj jest naprawdę całkiem fajnie na ten moment w Rise of Kingdoms, że jest dużo opcji, że nie ma jakichś takich, wiecie, twórcy gry raczej próbują, żeby nie było jakichś takich, wiecie, olbrzymich różnic pomiędzy tymi rzeczami, żeby podoba mi się to, że też jest właśnie opcja, tak, że są rally, których używamy w pewnych sytuacjach, to jest bardzo fajne, także mam nadzieję, że to w 2024 będzie kontynuowane.
No i co? I <laughs> chyba cały czas coś, o czym mówię, cały czas myślę, że naprawdę Rise of Kingdoms powinno pomyśleć o tych społecznościach, które się tworzą od początku gry i przemyśleć jeszcze może z 10 razy kwestię migracji, jak wyglądają. Ja jestem wielkim przeciwnikiem migrowania bardzo dużych kont do KVK2. Uważam, że to by było spoko dla takich mniejszych kont. Nie chciałbym blokować w 100% tej migracji, natomiast uważam, że bardzo fajne dla społeczności byłoby właśnie zablokowanie graczy, żeby właśnie nie przechodzili na KVK2. I widzę to też po waszych komentarzach, jak do mnie piszecie, że bardzo często królestwa są niszczone na KVK2, bo właśnie dużo osób migruje i zupełnie się zmienia ta społeczność i praktycznie się ją, ta społeczność, która się tworzy gdzieś tam w sezonie przygotowania w KVK1, jest często zarzynana po prostu w KVK2 i uważam, że to jest bez sensu. Także fajnie by było gdzieś tam może usprawnić migrację na tych młodych królestwach, żeby było łatwo zmienić sobie królestwo, ale w obrębie tych królestw, w które jesteśmy, tak? I dopiero gdzieś tam dużo, dużo później, żebyśmy spotykali tych graczy, którzy, wiecie, nie są super wielorybami, bo oni zawsze będą mieli dużą przewagę, tak? Więc o wielorybach takich wielkich tutaj nie mówię, ale żeby nie spotykali graczy, którzy grają po prostu po 5-6 lat w tą grę, mają olbrzymie doświadczenie, mają 100 razy lepsze marsze i musimy z nimi grać, gdzie nasze konto ma, nie wiem, tam pół roku czy rok, to i tak jest olbrzymia różnica w Rise of Kingdoms między takimi kontami. Także to jest też taka rzecz, którą bym sobie życzył, żeby się zmieniła w 2024 roku. Okej, dobra, nagadałem się tutaj co niemiara. Mam nadzieję, że nie usnęliście i że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czego Wy byście sobie życzyli od Rise of Kingdoms na rok 2024. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia. I nie będę może tutaj jakoś specjalnie Wam dawał życzeń, wiecie, takich osobistych, ale życzę Wam w Rise of Kingdoms po prostu takiej dobrej drużyny i takiej satysfakcji i żebyście odnaleźli takie swoje miejsce na ziemi, tak? Żebyście odnaleźli właśnie królestwo, w którym się dobrze czujecie, w którym Wam się dobrze gra, w którym właśnie wszystko jest tak, jakbyście chcieli. Może nie wszystko, bo to nigdy tak nie jest, tak? Ale w którym się po prostu dobrze czujecie i czujecie, że to jest właśnie takie fajne miejsce, że tutaj macie tą swoją właśnie społeczność, tutaj macie jakichś tam znajomych, kumpli i że po prostu w tym miejscu jest w porządku. I to wszystko na dzisiaj. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.